Witam Państwa, nazywam się Justyna Wicenty, jestem koordynatorką projektów kulturalnych w Muzeum Emigracji i zapraszam Państwa na kolejne spotkanie z cyklu Stacja Emigracja, czyli spotkania z znanymi polskimi emigrantami, osobami, które mają emigracyjne doświadczenia w swoim życiorysie, ale także z Polakami, którzy za granicą odnoszą sukcesy zawodowe. I takim właśnie gościem będzie Janusz Kaniewski, na spotkanie z którym zapraszam 11 kwietnia, czyli w najbliższy czwartek, na godzinę 18 do Pomorskiego Parku Naukowo-Technologicznego. I pan Janusz Kaniewski zainteresował nas w kontekście Muzeum Emigracji jako osoba, która przez kilka lat mieszkała we Włoszech. Tam rozpoczął swoją karierę projektanta, designera. Janusz Kaniewski jest być może Państwu, czy większości z Państwu znany. Jest on jednym z najbardziej znanych projektantów, polskich projektantów młodego pokolenia. Jest między innymi wykładowcą w Instytucie Designu w Turynie i na Royal College w Londynie. Po kilkuletniej przygodzie zawodowej we Włoszech, gdzie pracował w słynnej pracowni projektowania samochodów Pininfarina w Turynie, wrócił do Polski i założył tutaj studio projektowania Kaniewski Odd Design. I o tym między innymi, dlaczego wrócił, dlaczego zdecydował się jednak na powrót do Polski i kontynuowanie kariery, jednak międzynarodowej kariery, ale już w Polsce. O tym chcemy porozmawiać z Januszem Kaniewskim. Jest on na pewno ciekawą osobą nie tylko dla miłośników designu, ale także dla fanów motoryzacji. Jest on projektantem wielu twarzy czy masek samochodów. Współpracował między innymi z Fiatem, Ferrari, Lancią. Także na pewno dowiemy się wielu ciekawych rzeczy na temat projektowania wyglądu samochodów. Gdynia zna Janusza Kaniewskiego między innymi ze względu na festiwal Gdynia Design Days, którego był kuratorem w 2012 roku. A spotkanie poprowadzi Hubert Bilewicz, wykładowca ASP, a następnie Uniwersytetu Gdańskiego, który jest specjalistą w zakresie polskiej sztuki użytkowej i designu XX wieku. Także na pewno rozmowa będzie interesująca zarówno dla tych, którzy chcą się dowiedzieć czegoś więcej o współczesnym designie, jak i właśnie dla fanów motoryzacji, którym Janusz Kaniewski na pewno zaprezentuje swoje projekty i opowie o tajnikach przygotowywania projektów samochodu. A z kolei spotkanie odbywa się w bardzo adekwatnym miejscu do tematyki tej stacji emigracji, ponieważ odbędzie się w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym, w nowo otwartej części parku, kompleksie wystawienniczo-konferencyjnym. Także wydaje mi się, że będziemy tam pionierami. Po raz pierwszy wejdziemy do jednej z sal konferencyjnych i w tym miejscu właśnie będziemy rozmawiać o współczesnym designie. A więcej informacji znajdą Państwo na stronie www.muzeumemigracji.pl i na naszym profilu na Facebooku. Czy mają Państwo pytania?
Pani Justyna Wincenty z Muzeum.